Ten spot, film promocyjny dla Wrocławia jako kandydata do Europejskiej Stolicy Kultury jest, to nie będzie typowa reklama. Na początku założyliśmy sobie, że chcemy zrobić teledysk muzyczny. Teledysk muzyczny, w którym nie pokazujemy miasto poprzez budynki, a nie będzie nikt o tym mieście opowiadał, tylko chcemy pokazać miasto przez jego mieszkańców.
Kręciliście już na Politechnice, przy Politechnice Wrocławskiej, gdzie jeszcze i...
Tak, znaczy kręciliśmy, jak cały, cały, cały pomysł zasadza się na takich dwóch elementach. Pierwsze to są takie sytuacje właśnie grupowe, inscenizowane z tymi różnymi grupami, o których wcześniej mówiłem, ale też na takich sytuacjach e, kulturalnych i nie tylko live, takich masowych, czyli też juwenalia, czyli koncerty w ramach juwenaliów, gdzie na Wittygiowie w ramach e, e, imprezy studenckiej Abradab razem z ludźmi krzyczał, tam podobno dwanaście tysięcy ludzi, dwanaście tysięcy gardeł było i krzyczało Wrocław, Love.
Wszedłem tutaj przypadkowo, jak byłem z kolegą, tym o tutaj, można go nakręcić, chodź, będziesz nakręcony.
<laughs> No co ty?
I e, chcieliśmy za, za, załatwić papierosy,
Tak, jesteśmy za to dwa papierosy.
żeby tutaj sterczyć.
Idea jest w porządku. No, jest okej.
Mhm. Myśl...
Jest mało ludzi, taki trochę średni dzień na to, żeby ludzie sterczeli i czekali, żeby byli literą.
Uda.
Coś się uda. Czy będzie dobre, czy nie, to się oceni, jak się wybaczy.
Na razie stój bardzo.
Wkładamy literę.